Cześć wszystkim, ja jestem Talix i witam was w kolejnym odcinku z BlockStarPlanet. W tym odcinku będę przechodziła dziwne parkury, czyli takie, których się albo nie da przejść, albo są jakieś nienormalne, chore i tak dalej. Dawno takiego czegoś na moim kanale nie było i stwierdziłam, że takie coś dla was nagram, także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam was do oglądania.
Ever since the day that you went away.
Moi drodzy, znalazłam sobie parę parkurów właśnie i będę przechodziła jako pierwszy taki niemożliwy. Sami spójrzcie, jak on jest dziwnie zrobiony, nie mam pojęcia, o co w nim nawet chodzi. Więc no dobra, lecimy i zobaczymy, czy to jest w ogóle wow! O kurde, sprawdzimy, czy to jest w ogóle realne do przejścia, bo póki co tutaj nie ma problemu. O nie, jakie to jest szybsze już! Ej, fajny pomysł w ogóle ktoś miał na parkour, bo ja na przykład nigdy bym na to nie wpadła. Bardzo spoko pomysł i dobra, lecimy. Ej, to jest... o nie! O kurde, ej, dobra, już wiem, na czym polega po prostu ta trudność, że jest tam szybciej po prostu i będzie ciężej to skręcać, o nie! Ja nie mogę, moi drodzy, co to jest za parkour? Ej, a jestem ciekawy, czy to jest faktycznie takie niemożliwe do przejścia, bo... Nie, zginęłam, serio. Bo skoro niektórzy właśnie przeszli, bo ma to ocenę, czyli jest to możliwe do przejścia, tylko po prostu trzeba to umieć chyba przejść. Ja pewnie nie przejdę tego, ale no mogę spróbować, no bo czemu by nie, spoko parkour. Zmienimy może prędkość, <laughs> kurde. Będziemy szli trochę szybciej, więc może będzie to łatwiej, wow. Kurde, ile już HP straciłam, trochę dużo. Będzie mi brakowało pewnie dalej. No i dobra, lecimy trochę szybciej, tempo zmienimy. Nie. O kurde, ile już tego mam, są mi żółte. Spróbuję to przejść, ale naprawdę będzie ciężko, strasznie. O, jest kryształ. Jest, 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 jest. Ja nie mogę, moi drodzy. Jakim trzeba być, żeby zginąć naprzeciwko kryształu? No kurde! Serio, tak się już cieszyłam. Dobra, próbujemy znowu. Zobaczymy, ile w ogóle będę robiła prób, jeżeli zginę. Może tak w sumie, no nie wiem, zobaczymy. Ale dobra, lecimy. Okej, okej, wow. <laughs> Nie, no nie, nie, nie. Ja nie mogę, moi drodzy. Co to jest za parkour? Myślałam, że będzie łatwiejszy. Ale patrzcie, teraz mi nie... Okej, patrzcie, teraz mi nie idzie tak źle. Tam dalej będzie ten kryształ. No nie, no już, dobra, idzie mi jednak źle. No nie! Ej, to chyba nie jest możliwe do przejścia. Nie da się tego przejść pewnie. No bo jak? No bo spójrzcie, ja tędy idę, to jest przyspieszone tempo właśnie. I od tego przyspieszonego tempa jest po prostu coraz ciężej to przechodzić. Ja nie mogę, naprawdę, strasznie. No spójrzcie, lecimy tędy i zobaczcie, jak ciężko jest skręcić. Podziwiam osoby, które to przeszły, naprawdę. Możecie sami sobie spróbować przejść ten parkour, albo napiszcie w komentarzu, komu z was się udało.
go przejść, bo mi, jak widzicie, to się chyba nie uda. No ale dobra, w sumie lecimy z ostatnią próbą, bo jeszcze zostały nam dwa parkury, które też bym chciała spróbować przejść. Więc dobra, lecimy tutaj ponownie. Mam nadzieję, że się uda tym razem. Bardzo bym chciała to przejść w sumie, bo ma to ocenę niemożliwe i na pewno będzie dużo expa do poziomu. Dobra, dobra, nie, nie, nie. Ja, zobaczcie, już mi zostało czerwone HP, dobra. Na pewno już zginę, więc... No i zginęłam. Dobra, moi drodzy, więc tego się przejść nie da. Napiszcie, czy komuś się udało, a ja lecę na kolejny parkour. Kolejnym parkurem jest to taki parkour, bardzo mnie on zaciekawił, ponieważ sami zobaczcie, jak on ciekawie wygląda. Nie ma on oceny szalonej, znaczy nie ma oceny niemożliwej, ale ma za to szaloną. No i dobra, lecimy i spróbujemy to sobie przejść, co? O kurde, ja, patrzcie. Okej, widzę, że tam jakieś osoby idą tam, ale po co? Tam jest chyba klucz jakiś czy coś pewnie. O tak, dobra. Tutaj są klucze, więc bierzemy, chociaż wątpię, żebym to przeszła. No ale możemy spróbować, czemu by nie. Bardzo spoko parkour póki co. No i dobra, musimy jakimś cudem tam... Co? Jak ja mam to zrobić? Ja nie mogę, spójrzcie. Przecież, czy to jest w ogóle realne? No w sumie ma to ocenę, więc jest, ale no patrzcie, serio. Osoba mogła postawić kryształ, żeby nie latać co chwilę po te klucze po prostu, bo zajmie to trochę czasu. Ja serio. Myślałam w sumie, że to będzie prościejsze, tak wyglądało. Czekajcie, rozpędzimy się. O, jest, kurde! Zobaczcie, ktoś tam stał, czyli jest to możliwe, żeby tam się dostać, tylko trzeba po prostu umieć. Lecimy znowu niestety po te klucze, no bo ktoś zrobił źle właśnie, że nie postawił tego kryształu, byłoby na pewno dużo, dużo łatwiej. No tak to musimy iść od nowa. Dobra, czekajcie, zrobimy tak, że z rozpędu. O, dobra. Ja serio tak blisko, czyli trzeba się po prostu do tyłu rozpędzić i powinno to się wtedy udać, więc teraz lecimy po klucze i zrobimy tak znowu. Więc weźmy, ale tutaj w ogóle bardzo dużo kluczy jest, wszystkie jakie są, chyba 5. Wszystkie możliwe klucze tutaj osoba dała. No i dobra, patrzcie, staniemy sobie tu i się spróbujemy rozpędzić. Ja nie mogę, serio. Ja ogólnie nie mam po prostu siły do takich parkurów, strasznie się wkurzam na nie. Bo patrzcie, tutaj jeszcze musimy iść niestety ponownie po te kluczyki niestety. Więc dobra, bierzemy je sobie. No i znowu niestety lecimy tutaj. No serio! Dobrze będzie, jak ja w ogóle tam stanę. Bardzo bym chciała chociaż. Bo zależy mi na tym, żeby to chociaż trochę przejść, żeby nie wyszło, że jestem nobem, ale ja w sumie jestem nobem, wiecie? Powiem wam, że ja jestem niestety nobem, tak. Taka jest prawda. Talix jest nobem niestety. Bo ja nie umiem przechodzić takich parkurów, więc możecie pisać mi w komentarzach, że jestem nobem, się nie obrażę, jak coś. <laughs> W sumie leję z takich rzeczy, więc na luzie możecie pisać mi, że jestem nobem, bo ja doskonale o tym wiem. Zastanowię się nawet, czy tytuł filmu dać czasami, że jestem nobem, czy coś takiego. Chyba tak zrobię, żeby było śmieszniej. To dam tytuł możliwe, że jestem właśnie nobem. I dobra, lecimy ponownie tutaj po klucze. Wezmę sobie wszystkie i idziemy znowu, musimy się rozpędzić, jakoś inaczej to zrobić. Za późno chyba wyskakuję, tak mi się wydaje, że ja po prostu robię to za wcześnie, gdy ja będę już przy tej właśnie, przy tym, po prostu przy tej lawie, To mi się wydaje, że ja dopiero wtedy powinnam w sensie wyskoczyć, salto zrobić czy coś takiego. Bo tak to jest chyba, no za wcześnie, tak mi się wydaje. Lecimy znowu, o spójrzcie. Dobra, prawie było. Ja coś źle robię, tylko za bardzo w sumie no nie wiem, co ja robię źle takiego. Bo wszystko jest chyba gicior, ale myślę, że możemy zrobić to w ten sposób, że czekajcie. Ostatni próba ogólnie to jest, żeby was tutaj nie zanudzać, jak ja to przechodzę ciągle. No i dobra, zobaczcie, zrobimy to w ten sposób, że tak, o, jest! Ja nie mogę! Widzicie? Wiedziałam, że to się uda, ale się jaram. Ej, dobra, co ja mam dalej zrobić? Co? Ej, nie wiem za bardzo, gdzie ja mam teraz tutaj iść. O co chodzi? Co? A, dobra. Okej, udało się, omega, ale się jaram. Ej, widzicie, ja powiedziałam tylko, że mi się uda. O nie, nie, nie. Nie, nie, nie i nie. Już tego nie przechodzę drugi raz. Jestem nobem, taka jest prawda. Ale sami widzieliście, że jest to realne do przejścia. Trzeba było po prostu dobrze wyskoczyć. Wow, nie spodziewałam się nawet, że mi się to uda. No i moi drodzy, został nam jeszcze jeden parkour. Okej, moi drodzy, jest to ponownie parkour niemożliwy, jak sami widzicie, po tytule jest napisane przejść przez labirynt, czyli jest to po prostu labirynt z fioletową lawą. Zobaczymy, jak to w ogóle będzie się tutaj... Wow, co? O kurde, <laughs> nie spodziewałam się takiego czegoś. No i dobra, gdzie ja mam tu w ogóle iść, bo widziałam ten parkour w topce, ale nie wiem, a dobra, spójrzcie. Musimy iść sobie po prostu tędy. Ja nie mogę, ale to będzie trudne. Ej, co? Ej, czy to jest w ogóle realne? Ej, spójrzcie, mam lepszy pomysł, patrzcie. Wystarczy, o, sobie przeskoczymy i będzie gicior. Okej, lecimy ponownie tędy. Ej, czy to jest w ogóle realne do przejścia? W sensie ma to ocenę, więc podziwiam osoby, które to przeszły i oczywiście jak to przeszliście, dajcie też znać koniecznie w komentarzu. I poprzedni parkour, bo jestem ciekawa, jak wam poszło. Ja, patrzcie, co jest. Nie da się tego. Ej, przecież tego jest po prostu tak dużo lawy jest napchane tam, że ja nie wiem, czy to jest w ogóle realne do przejścia. Ale będziemy próbować, moi drodzy. Ja wiem, że jestem nobem, ale i tak będę próbowała to przejść. Może się uda. Chyba że zwolnimy po prostu sobie trochę tempo. <laughs> Okej, udało się tutaj, fajnie. Może zrobimy po prostu wolniejsze tempo i się uda. O, spójrzcie, jak tam osoba idzie szybko, a ja tak wolno idę jak taka sierota. Nie no, jestem nobem, dlatego. Dobra, lecimy dalej. Jest, jest, dobra, uda się przejść? Jest, dobra, udało się. Co? <laughs> Ja nie mogę, naprawdę, ciężkie to jest. Ale spójrzcie, ile w ogóle tego jest. Ja nie wiem, czy przejdę to całe. A, no nie. Tam był kryształ, serio.
Ja nie wiem w ogóle, czy ja przejdę to całe, bo spójrzcie, jakie to jest w ogóle długie. Ale możemy w sumie spróbować, bo bardzo bym chciała, żeby nie wyszło, że naprawdę jestem tym nobem. Bo, no ja wiem, że jestem, ale nie chcę, żeby było aż tak źle. Więc patrzcie, przyspieszymy tempo. Oj, łatwiej jest chyba, jak się idzie z szybszym tempem, spójrzcie. Jest, dobra, udało się. Wolałabym przejść na drugą stronę, ale niestety nie mam jak tego zrobić. O kurde. Dobra, lecimy, tam jest kryształ. Jest, dobra, mam go. Co? To jest ten klocek zamieszanie, nie lubię go strasznie. Okej, udało się. Ej, kozak. No nie, tu jest jeszcze magnes. O, czekajcie, teraz trzeba się od niego oderwać. O nie! Ja... Nie. Dobra, mamy na szczęście kryształ. Czyli tutaj jest ta kula, dobra, musimy uważać przy tym momencie, będę wiedziała. Ja nie mogę, naprawdę jeszcze magnes utrudnia strasznie. Ale bardzo podoba mi się pomysł, bardzo oryginalny pomysł ta osoba miała na ten parkour. Nie, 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 nie. Strasznie mi się podoba pomysł na ten parkour, więc podziwiam. I naprawdę spoko pomysł osoba miała. Dobra, udało się. I lecimy znowu, zobaczcie, jesteśmy już, no nie jesteśmy za blisko. Co tam jeszcze potem będzie trzeba przeskoczyć? Nie. To nie dla mnie, ale możemy spróbować i tak to przejść. Lecimy. O, co? Nie zginęłam? Ej, dotknęłam lawy, tak mi się wydaje. Dobra, patrzcie. Ej, moi drodzy, jaram się naprawdę. Mamy ponownie magnes. O nie! Ej, jest tutaj ta kula? Ej, nie ma kuli, dobra. Zobaczcie, może to będzie jedyny parkour, który mi się uda przejść. Bardzo bym się cieszyła. Nienawidzę klocka zamieszanie, naprawdę. On mnie tak... Nie! Co to jest? Co? Ej. Co to było? Oh my god, coś się komuś chyba zlagowało, albo mi przez chwilę. Nie wiem, czy widzieliście takie kółko. A dobra, tu jakaś osoba śpi po prostu i ma laga i zniknął jej awatar. Dobra. O nie, tu mamy znowu tą armatę. Dobra, jesteśmy blisko mety naprawdę, więc spróbujemy nie zginąć. Jak zginę teraz, to już nie idę drugi raz, no bo się wkurzę po prostu. Nie mam siły naprawdę do takich parkurów. Okej, poczekam, aż te kulki miną. I dobra, polecimy szybko. Nie, ten magnes musiał mnie złapać, serio. No nie, dobra, udało się. Oderwałam się od tego magnesu i lecimy tędy teraz, tędy, okej. Ej, spoko naprawdę. Myślałam, że jest to trudniejsze do przejścia. Jak ja to przejdę, to udowodnię wam, że nie jestem trochę takim nobem. Znaczy jestem nobem, ale no może nie aż takim, jak wy myślicie. Bo widziałam, że pod poprzednim odcinkiem, gdzie kopałam z Kamloxem, miałam bardzo dużo komentarzy typu, że Talix, ale z ciebie nob i tak dalej. I taka jest prawda, bo ja jestem nobem. <laughs> Więc totalnie się nie przejmuję takimi komentarzami, możecie je pisać. O nie, tylko nie ten klocek! Nie, dobra, ominęłam go. No, tutaj chyba już się nie da, musimy przejść po nim. Dobra, czekajcie. Nienawidzę tego klocka, naprawdę. Co? O kurde, patrzcie, moi drodzy. Zbliżamy się, o nie, o ja nie mogę, spójrzcie, zbliżamy się do mety, nie wierzę.
Czekajcie, on idzie tam jakoś. Czekaj, tam jest przejście? Bo zobaczcie, ta osoba tam idzie tam. Ja nie mogę, please. Jest, dobra, ale się nie zginęłam, ale się jaram. Jest, moi drodzy. Spójrzcie. Czy wy to widzicie? Jakiś klocek mamy tutaj. Ej, to jest drabinka, okej. Co? Ej, boję się. Ej, da się doskoczyć. Ja! Nie! Nie wierzę. Nie, moi drodzy. Nie, ja po prostu nie wierzę. Moi drodzy, nie, ja po prostu... Nie, nie, no. Jakim cudem? Nie, ja kończę ten odcinek, naprawdę. Wkurzyło mnie to strasznie. Ja nie mogę, no kurde. Moi drodzy, dotarliśmy do końca tego odcinka. Ja generalnie gdzieś wpadłam, nie wiem gdzie, <laughs> ale bardzo wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie więcej tego typu odcinków, bo ja bardzo rzadko nagrywam takie odcinki właśnie, to dajcie znać koniecznie w komentarzach, czy chcecie takie odcinki z takich parkurów, bo jak widzicie, po prostu ja się tak wkurzyłam na końcu, gdy zginęłam przy mecie. Więc no, napiszcie w komentarzach, jakie chcecie odcinki i czy chcecie koniecznie takie. Wpadajcie jeszcze na mojego Instagrama, nazwa tutaj wyświetla wam się na ekranie. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. No i cześć!